Jeśli szukałeś aplikacji, która pozwoli Ci w szybki i sprawny sposób przygotować materiał wideo, a poza tym za pomocą niemalże jednego kliknięcia udostępnić ten materiał w sieci internet, serwis WeVideo jest dla Ciebie. Ma on pewne ograniczenia. Darmowe konto umożliwia publikowanie tylko takich filmów, które nie przekroczyły piętnastu minut. Ale myślę, że w przypadku wykorzystania edukacyjnego to ograniczenie może nie być problemem. Po zalogowaniu możemy od razu przejść do tworzenia nowego wideo. Wybieramy przycisk Create New Video. Ważna informacja. Możemy z tego programu korzystać także na urządzeniach przenośnych. Mamy do dyspozycji trzy różne interfejsy. Interfejs tak zwany Storyboard, najłatwiejszy, najskromniejszy, ale też nie wymagający wielu umiejętności. Z interfejsu Storyboard warto skorzystać także wtedy, kiedy brakuje nam czasu, kiedy musimy szybko i sprawnie wykonać prosty film. Pracę zaczynamy od załadowania filmu. Wybieramy przycisk Upload Media. I możemy teraz zacząć dodawać do naszej ścieżki filmowej kolejne klipy wideo. Możemy je wybrać z dysku komputera, ale możemy je także zaimportować z innych serwisów. Jeżeli korzystamy na przykład z serwisu Dropbox, możemy zsynchronizować ten serwis z serwisem WeVideo, w ten sposób szybko przenieść pliki wideo, które znajdują się w folderze Dropbox w naszym komputerze. Jeżeli skorzystamy z przycisku Browse, przejdziemy do dysku naszego komputera i tutaj będziemy mogli wskazać odpowiedni plik wideo. Klikamy na pliku, który chcemy dodać do linii czasu i wybieramy przycisk Otwórz. Po chwili zobaczymy, że nasz plik będzie się ładował do serwisu WeVideo.
W oknie My Media zobaczymy załadowany nowy plik wideo. Teraz wystarczy dodać kolejne klipy wideo do sekcji My Media. Kiedy już wszystkie będą dodane, umieścić je na osi czasu. Wystarczy wybrać przycisk Add lub przeciągnąć wybrany klip. Najprostszym sposobem tworzenia z tych klipów gotowego filmu jest wykorzystanie opcji Themes. Po kliknięciu w przycisk Themes w oknie wyświetli nam się miejsce, w którym będzie można wybrać jeden z tematów wideo. Jeżeli jakiś zaznaczymy i wybierzemy opcję Use this Theme, wybierz ten temat, po chwili zostanie on dodany do naszego filmu. Teraz wystarczy jeszcze tylko dodać tekst. Jeden umieścić na początku filmu, tekst tytułowy. Kolejny na końcu filmu, będzie to tekst z napisami końcowymi. Wystarczy wybrać przycisk Edit, aby wpisać odpowiednie napisy. Zatwierdzamy wszystko przyciskiem Done. Po chwili możemy wyświetlić nasz gotowy film. Ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, to opublikowanie gotowego filmu. Wybieramy przycisk Publish, wpisujemy tytuł filmu, klikamy w przycisk Yes. Możemy ustalić, że ten film będzie filmem prywatnym i będziemy mogli go oglądać tylko my. Albo opublikować dla wszystkich, wybierając przycisk Publish Now.